Hej, kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku występuje mój mąż, czyli Tomek, na pewno już go kojarzycie.
Tak, to ja. Cześć wszystkim.
Się zgodził ze mną wystąpić celem przetestowania tych rzeczy, które tutaj mamy. Za chwilkę Wam pokażę, co to jest. A są to w skrócie rzeczy wegańskie, które pojawiły się ostatnio w Biedronce i jest to nowość. Nie wiem, czy w innych sklepach może to już wcześniej jakoś funkcjonowało, bo tu mamy Bakomę i firmę GoVege i Well Well, z tego co widzę. My tych produktów jeszcze w ogóle nie próbowaliśmy, jest to dla nas nowość. W naszej Biedronce ona pojawiła się dosłownie kilka dni temu i stwierdziliśmy, że fajny będzie pomysł na przetestowanie i sprawdzenie, czy to się w ogóle kalkuluje względem ceny. Wszystkie te rzeczy, tutaj mamy pięć rzeczy, są to ceny w przedziale kwotowym od trzech do czterech złotych, także trzy cztery złote jest przedział, jeżeli chodzi o koszt tych rzeczy. I mamy tutaj dwie pasty i trzy jogurty. Trzy jogurty desery, tak? Bo tutaj mamy jogurt, mamy deser. I teraz tak, ja Wam będę pokazywała po kolei rzecz, którą testujemy, ocenimy skład i potem z Tomkiem ocenimy smak. Także baby, możesz wybrać, mamy dwie pasty.
Tak, nie będę oceniał opłacalności, bo wiem, że nigdy więcej tego nie kupię, nigdy bym tego też nie kupił, nawet bym na to nie spojrzał. Ale jak już mam możliwość skorzystania tak darmowego, to, to zobaczymy, jak to smakuje w ogóle.
Możesz wybrać sobie, bo są dwie pasty i są trzy jogurty, także możesz wybrać, od czego zaczynamy. Pierwszy to Tomek wybrał tutaj Well Well pasta z pestkami słonecznika, z suszonymi pomidorami i bazylią. Były dwie opcje wyboru. Już nie...
Mam nadzieję, że od tego nie umrę. Jak jakieś zdrowe rzeczy się najem.
Może nie. Także <laughs> pierwsza rzecz jest taka i słuchajcie, jeżeli chodzi o skład, to może tak, najpierw powiem Wam, tutaj mamy sto piętnaście gramów, w stu gramach mamy dwieście dziewięćdziesiąt osiem kalorii. Jeżeli chodzi o skład, to Wam przybliżę, nie będę Wam czytała. Jeżeli będziecie zainteresowani, to sobie po prostu zastopujcie. Ale Wam powiem, że na pierwszy rzut oka to jest tutaj akurat dobry skład. Więc tutaj nie mam się do czego przyczepić, jest w porządku. Najpierw zapach. Pachnie ładnie, już Ci pokazuję. Także tak wygląda konsystencja. No, ale pachnie ładnie.
Jak paprykarz yy, tak wygląda przynajmniej, nie?
No dobra, tak trzymaj. Trzymaj łyżeczkę swoją, to będziemy jednocześnie testować. Teraz już akurat y, pierwsze dam. Czuć kawałki tego. Mm. Pestek.
Mhm.
Bo to jest, to jest pasta z pestkami słonecznika, z suszonymi pomidorami i bazylią.
Tak, takie małe kawałki są.
I powiem Wam, że to jest naprawdę dobre.
Mhm. Dobre jest, no.
A chcesz na chleb spróbować?
Smakuje. Znaczy myślę, że będzie tak samo smakowało na chlebie, jak i bez.
Bo przygotowałam chlebek, ale to powiem wam, że naprawdę to jest smaczne. Czuć i pomidory, i bazylię czuć, nie?
Ej, spoko jest w ogóle. I taka w miarę gęsta ta pasta jest.
Gęsta i, i są całe kawałki tych właśnie tych pestek słonecznika, więc powiem Wam szczerze, naprawdę dobre.
Mhm.
Na kanapkę.
Smaczne.
Tak, pychotka.
Także no oceniajmy może od jednego do dziesięciu, jeżeli miałbyś ocenić.
Mhm. Tak w smaku, nie?
Tak, czyli pierwsza rzecz to to, co Wam pokazywałam. I w smaku... O, ja też osiem myślę.
No przynajmniej tak, tak osiem, tak? Czyli przynajmniej osiem. Mhm.
osiem, więc myślę, że jeżeli się natknę na ten produkt i będę miała ochotę, to myślę, że jeszcze się na niego skuszę, bo jest naprawdę dobry.
Tak, druga pasta teraz.
Drugą pastę. Druga pasta to jest pasta z ciecierzycy i pomidorami i tutaj jest papryka też.
A tamte była pasta z czego dokładnie? Główny składnik?
Yy, pomidor, bazylia i pestki słonecznika.
Mhm.
A tutaj mamy pomidor i papryka. I ciecierzyca, jakie to jest ostre.
Okej. Ej, ogólnie pycha jest tylko pikantna, co?
To tu nie to zjesz chyba, co?
Mhm.
Powiem wam, że to jest mega ostre. Aż z ciekawości, a nie pokazałam wam składu w ogóle. Będziecie chcieli, przystopujcie sobie oczywiście. Mam, że y, kawałek nałożyłam, to, to na pewno dla Tomka, to już Tomek zyskasz to po prostu.
Ale ostro, no. Tak, to kanapeczkę sobie zrobię i tyle.
Będziesz miał na, na, na śniadanko albo kolacyjkę kanapeczki.
Mhm. A.
Powiem wam, że oba są dobre, ale ta pierwsza pasta jest taka delikatna, fajna, a tamta ty, ty, fajna jest dla osób, które lubią ostre rzeczy, bo ja czuję w gardle cały czas.
Mhm. No mi to już posmakowała też.
Nie?
No.
Ostra jest, ale tam nie wiem, co to takiego.
Też posmakowała.
Ocena, ocena, baby.
Tak samo, przynajmniej osiem.
Dla mnie sześć i pół, ale tylko dlatego, że ja po prostu nie przypadam za takimi ostrymi rzeczami, ale wiem, że Tomkowi na przykład na pewno posmakowała.
No. Dobra.
Dobra, następna rzecz jest to mm, serek z Bakomy Wege. Czekolada z wiśniami na kremie kokosowym, a jeszcze była opcja e, czekoladowa, czyli bez tych wiśni. Ja wzięłam z wiśniami, bo stwierdziłam, że uhu. Zobaczymy. I to jest z firmy Bakomy. I jeżeli chodzi o skład, to jest...
To ciemne może.
Złapało ostrość, dobra. Także jeżeli jesteście zainteresowani składem, to Wam pokazuję, bo może nie każdy jest <laughs> zainteresowany. Jeżeli chodzi tak ogólnie o skład, to powiem Wam, że nie jest on ciekawy. Jest tu bardzo dużo rzeczy w ogóle. Zobacz.
Mhm.
Tu już nawet, bo to słabo widać, ale patrz, tu składniki i zobacz, jaka lista jest.
O kurczę, już nie mam takiego wzroku. Mhm. Długa.
Generalnie ile jest rzeczy. W takim, w takim jogurciku, nie?
Mhm.
E, powiem Wam, że mega to pachnie. Ja... Mm. Powąchaj to najpierw. To jak, jak budyń, jak Monte, nie?
Wow, taki budyń. No, taki budyń czekoladowy, taki monte prawie.
Ojejku, jak to pachnie. Powiem Wam, że pachnie dziesięć na dziesięć. Konsystencja bardzo zbita, taka budyniowa. Ja wiśni w ogóle nie czuję na przykład.
Nie, czekoladowe jest. A wiśni to tak też nie za bardzo.
Ja czuję jak taki mocny, zbity budyń czekoladowy, nie?
Mhm. Ale pycha ogólnie.
Ale jest bardzo dobry. Ale cztery złote, czy byś to za to dał? Czy tam trzy, trzy, cztery złote. Wszystkie rzeczy są po trzy, cztery złote.
Pycha.
Ogólnie jest smaczny i na pewno fajna opcja, żeby sobie spróbować, tak?
Tak, jak ktoś was zaprasza do degustacji, to, to koniecznie.
osiem i pół na dziesięć, bo mi smakuje po prostu.
No też, przynajmniej osiem, tak samo.
Tak, ale, ale powiem wam, że jeszcze czuję tą ostrość tamtej, tamtej pasty.
Tak?
<laughs> No. Jest mega ostra. To na ile oceniłeś ten deser?
Przynajmniej osiem.
osiem. Czyli jest smaczny.
Mówię, to kosztuje trzy cztery złote, więc tako, żeby kupować sobie za każdym razem, to raczej odpada, bo desery takie, które ja tam kupuję z tej Delicate, co nieraz Wam pokazuję w holu zakupowym w Biedronki, to kupię sobie za złoty sześćdziesiąt, za złoty siedemdziesiąt, no nie, więc cztery złote mi trochę szkoda wydawać na takie rzeczy, ale stestować koniecznie musicie, bo dobre. Nie?
Mm. Serek. Tak? Tu mamy jakiś serek jeszcze.
No.
Ser kokosowy, brzoskwinia. Wege vegans. I jest brzoskwinka.
I też były jeszcze dwa, trzy smaki różne. Ja wzięłam brzoskwiniową, żeby tą wiśnię trochę przebić.
Mhm.
Jest y, dużo krótszy niż y, ten wcześniejszy deser, więc podejrzewam, że jest dużo lepszy i y, powiem Wam, że zaskoczyło mnie to, że w tym deserku mamy również kultury bakterii mlekowych.
Mhm. Pełna kulturka.
Także to jest akurat dobre, tak?
Zbite.
Że jest w postaci jeszcze bardziej zbity niż ta kaszka taka śmietankowa z Delicate, Delicate z tej firmy z Biedronki. Zobaczcie, to jest normalnie, bym do góry nogami wzięła, ale dywan mam pod spodem, więc boję się, że zaplamię, nie?
Mhm. Będzie zlizywała jak coś.
Pachnie ładnie, tak delikatnie, co?
Kokosowo. Mhm.
Kokosowo, no.
Delikatny kokos.
No dobra. Ojej, powiem wam, że konsystencja jest taka naprawdę serkowa, ale taka o, widzicie, że się mega trzyma.
Dobra, dawaj.
Tu z kolei tylko kokos czuję, a nie czuję brzoskwini.
Mhm. Nie. A może jest na samym dole. A, są kawałki małe, obczaj.
Nie, to, to... A to może pod spodem.
Widzisz? Malutki kawałeczek.
Ty, pod spodem są, no.
Mhm.
Obczaj.
Tak. Brzoskwinka na samym dnie jest.
Dobra, to chcesz spróbować sobie brzoskwinkę jeszcze?
Znaczy ja wiem, jak smakuje, ale deserek, deserek bardzo dobry.
Ale spróbuj. <laughs> No.
Lekki kokos w zapachu i intensywny kokos w smaku.
Nie, powiem wam, że smaczny, naprawdę. Jest ym, taki zbity, fajny. Tutaj mamy sto pięćdziesiąt gramów generalnie. Yy, I takie opakowanie dostarcza nam dwieście cztery kalorie. Myślę, że na śniadanko tak do bułeczki czy coś to yy, spoko opcja. Ja oceniam to na siedem i pół na dziesięć, dlatego że tamten deser mi troszkę bardziej smakował.
Mhm.
A, to, a ty na ile?
Przynajmniej osiem na dziesięć. Bardzo dobre. Zapijemy zaraz z jakimś...
Z Bakomy, Ave Vege i tu mam, y, wybrałam wersję z wanilią, o smaku waniliowym. Na pewno była jeszcze o smaku takim naturalnym owsianym i chyba o czekoladowym, z tego co pamiętam. Ale u nas w Biedronce była tylko jeszcze o naturalnym, nie było tego czekoladowego, tylko widziałam po prostu w gazetce, że jest.
Mm.
I jeżeli chodzi o skład, to też Wam przybliżę, bo już Wam pokazywałam wszystkie składy, więc pokażę Wam i tego produktu. I to na pewno kosztowało cztery złote, bo pamiętam, że sprawdzałam pod czytnikiem. Ojejku, jak to... Nie, nie, zapach jest słaby, przynajmniej dla mnie.
Fuj, no, paskudny.
Ryżowy o smaku waniliowym. I rzeczywiście ma taki, jak kupujecie, jak niektórzy z Was kupują może mleko ryżowe, to ma właśnie taki zapach. Dla nas jest to niezbyt dobry zapach, bo my nie używamy mleka ryżowego na co dzień w naszej kuchni, więc...
Wow, jak olej.
Wow, powiem Wam, że mega rzadkie. Pokażę. Mega, mega rzadkie jak woda po prostu. Jest koloru żółtego, wodnistego.
Powiem wam, że ja piłam kiedyś mleko ryżowe i to ma taki specyficzny właśnie smak jak, jak to mleko ryżowe. Ja nie przypadam za tym smakiem. Wiem, że są osoby, które lubią to mleko ryżowe. No ja bym w życiu nie kupiła tego drugi raz.
Mi, mi akurat smakuje.
O, to wypijesz?
Tak, wypiję spokojnie. Bo w smaku jest okej.
To wypijesz.
Tak w zapachu nie za bardzo, ale w smaku tak jakbym ryż jadł. A ja na przykład ryż lubię i to nie jest jakieś tam mega słodkie, więc myślę, że wypiję.
No. No to widzisz, to, to skapnie ci się to i skapnie ci się ten ostry ten paprykarz.
No i dobra, już się opłacało, tak? Brać udział.
Dobra, więc damy jeszcze oceny. Dla mnie, ja oceniam to tak cztery i pół na dziesięć, dlatego że nie lubię po prostu mleka ryżowego. Ja wiedziałam, że to jest na bazie tego ryżowego napoju, w sensie na tym, na tym ryżu, ale stwierdziłam, że no spróbuję, bo lubię spróbować nowe rzeczy. Ale nie, nie, nie podchodzi mi to, nie kupiłabym tego drugi raz, dlatego cztery i pół.
Mhm.
A ty?
No z sześć siedem, coś takiego. Dobre jest ogólnie.
sześć siedem, czyli też nie jakoś w porównaniu do tych dużo, ale więcej niż ja.
No ale... No taki przyjemny smak jednak, no.
Jeżeli miałbyś wybrać jedną rzecz, która najbardziej ci, ci podpasowała, to która by to była?
Te dwa serki, te dwie pasty czerwone.
Te dwie pasty, nie?
Tak, bardzo dobre są, obydwie.
Bardzo dobry. Naprawdę, pasty koniecznie spróbujcie i te pasty mają dosyć dobre składy, naprawdę. Ta ma, ta ma gorszy skład akurat. Ta ostrzejsza, którą wam pokazywałam, o ta o.
Hmm. Byście w ogóle czegoś ostrego szukali, to teraz roleski, yy, to ja może pokażę w ogóle. Sos Trinidad Scorpion od Roleski jest yy, bardzo dobry i tym razem nie kłamali, bo zawsze jak się kupuje ostry sos, to piszą, że o kurczę, jaki ostry, nie jedz go samemu i w ogóle, nie?
Tak, my, my, go, my go kupiliśmy w Auchanie.
A...
E, tak, w Auchanie za sześć złotych.
Tak, w Auchanie za sześć złotych i ten jest faktycznie ostry.
Dobra, tak moi kochani, tak się prezentują, e, tak się prezentuje test e, rzeczy wegańskich z Biedronki. E, tak jak wam wspominałam, dajcie znać, czy którąś z tych rzeczy już testowaliście i czy wam smakowała. Wiem, że są jeszcze galaretki wege w Biedronce.
Galaletki.
Galaretki. I jeszcze jest, e, są jakieś tam burgery i takie rzeczy, jakieś kiełbaski, ale już tego nie brałam, bo brałam po prostu takie pasty i jogurty, czyli coś, co po prostu wiem, żebym zużyła to, tak? W każdym razie pięć produktów przetestowanych. E, mi najbardziej smakował ten deser czekoladowy, ale ze względu na skład kupiłabym to. Bo też było smaczne, a ma lepszy skład niż tamto czekoladowy. No dobra, dziękujemy bardzo. Łapkę w górę, subskrypcja. Cześć, trzymajcie się i dajcie znać, czy podobają wam się odcinki z Tomkiem. Może częściej będzie chciał ze mną nagrywać.
Mało mnie tutaj jest, bo żona nie daje mi się tutaj dorwać do, do wypowiedzi, ale jak już coś powiem, tak, to, to przynajmniej...
<laughs> Może będzie... Napiszcie jakieś miłe słowo dla Tomka, to może częściej będzie chciał ze mną nagrywać.
Tak, przynajmniej będę plusował filmy Ali wtedy.
No właśnie, bo nawet nie lajkujesz.
No.
<laughs>
Ale subskrypcję puściłem, także. Jeden do jednego.
Dobra, no masz szczęście. No to papa, cześć, trzymajcie się.